Kochani, patrzcie, co do mnie przyszło. Nintendo Switch dwa w wersji z Mario Kart. Nie mogę się doczekać, aż je wspólnie rozpakujemy. Przejrzymy, co jest nowego i zrobimy wspólnie pierwsze uruchomienie, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa, jak przesłać dane z poprzedniego Switcha na nowy i co na nas czeka tak naprawdę. Jakość ekranu, to wszystko nie widziałem nigdy wcześniej na żywo, więc będę tak samo zaskoczony jak i wy. Przenieśmy się teraz do mojego biurka i wspólnie przejdziemy przez wszystko, co jest w opakowaniu. Jesteśmy. To jest Switch. Wow. Pachnie nowością. Uwaga. Tun, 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 tun. Wow. Czy to nie wygląda super? Może najpierw Joy-Cony wyjmijmy. Fajne, fajne. Mhm. Switch sam w sobie w pełnej okazałości. Co jeszcze tu mamy? Miałem tu kod na Mario Kart World, więc wyjąłem. Instrukcja. Super ekstra szybki kabel H D M I. Zabezpieczenia Joy-Conów. Jesteśmy pięterko niżej. Tu jest grip do Joy-Conów. Muszę przyznać, że od razu wydaje się bardziej wygodny niż poprzednik. Kostka do ładowania. Kabel. Tak się prezentuje dock sam w sobie. Wow, ile już paluchów. Maciek. <laughs> Z tyłu mamy wejścia. Oczywiście. Do ładowania H D M I i kabel do internetu. Tutaj podejrzewam, że są wentylatory. Ogólnie budowa zdecydowanie lepsza niż w poprzedniku, natomiast tutaj to mnie trochę niepokoi. Teraz może porównajmy Joy-Cony z poprzednikiem. Wow, ale gładziutko nimi się rusza. Czuję, że drift Joy-Conów będzie już niemożliwy po samym sposobie, w jaki się przemieszczają. Wszystko pięknie klika. I miałem pewne obawy co do tych przycisków, aby zwolnić Joy-Cony z konsoli, ale naprawdę trzeba by było w niepoprawny sposób trzymać konsolę, żeby, e, ten przycisk nacisnąć. Jak obiecałem, porównajmy ze starym Joy-Conem. Dość spora różnica wielkości. Ten się o wiele lepiej będzie trzymało w rękach. Tu jest nowy przycisk czatu, który jest nieobecny w poprzedniej wersji. Włączamy switcha. Włączamy Switcha, kochani. Myślę, że pora. To sobie odpuszczę szczerze. Wiecie co? Wow, okej, to było gładkie. I tak jak mówiłem, zdecydowanie bardziej wygodne niż poprzednik. Bardzo łatwo się je odłącza. Wygodnie. Wow. Dość ciężkie, muszę przyznać. Podłączmy Joy-Cony. Nice, nice, fajnie. A S M R.
Zobaczmy podstawkę. Bardzo gładko idzie. I sprawia wrażenie metalu, ale to chyba plastik. Myślę, że tak będzie wystarczająco, żebyście widzieli. Włączmy. Nintendo. Głośniki są o wiele lepsze niż w poprzedniku. Wybierzmy język. Ekran jest piękny. To już wiemy. Tak, to też wiemy. Możemy teraz od góry podłączyć ładowarkę. Dlaczego muszę odłączyć prawy Joy-Con? Później podłączymy do telewizora i zaktualizujmy system. Zakończono. Tak chciałbym przenieść swoje dane. Zalogowaliśmy się. Serio, muszę podłączać. To w sumie nie jest taka zła opcja, bo będziemy mogli teraz przetestować yy, ładowanie z góry. No, leżą blisko. Okej, przenieśmy. Będę wciąż miał swoją wyspę na nowej konsoli. Ten też potrzebuje ładowania. I teraz czekamy. Jak skończy się przesyłać, to do Was wrócę. Transfer się zakończył. Okej. Ukończyliśmy pierwsze uruchomienie. Naciśnijmy przycisk domku. Okej. Witajcie! Widzę, że wszystko tutaj jest. I co? Myślę, że na tym poprzestaniemy. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Twitcha. Na Twitchu nazywam się YourBudgetTherapy i będę robił prawdopodobnie live'a po angielsku. Także jeśli ktoś chciałby wpaść, to zapraszam serdecznie. Będziemy grać w Mario Kart World. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się!